Jedziemy.
Cieplutko, kochani, cieplutko.
Witamy serdecznie.
Witamy serdecznie. Jeszcze trzy, cztery.
Tak.
Witamy serdecznie.
Witamy serdecznie.
Okej. Mamy dla was dzisiaj taką, można by to powiedzieć, smutną wiadomość. Piszecie do nas, piszecie w prywatnych wiadomościach, piszecie pod filmami. Rodzina też nam przekazuje takie informacje, że, że już w naszym wieku nie powinniśmy jeździć po świecie. Powinniśmy się zająć wnukami, rodziną, a nie szrajać się, nie trwonić emerytury gdzieś tam,
Bardzo, tak, tak.
wydając na jakieś takie widzimisię. Także kochani, no kilka lat jesteśmy na tym kanale. Jak widzicie, subskrypcja mocno nie przybywa. Podejrzewam, że dlatego, że każdy, każdy, no większość z was uważa, że to pora poświęcić czas wnukom, dzieciom. Pora czasami pójść wyspowiadać się, pomodlić. Kochani, sprzedajemy kampera.
I bo nastał ten, ten moment, gdzie musimy,
Przyszła ta wiekopomna chwila.
gdzie musimy tego naszego, naszego ro-, rodzina to już właściwie, nie?
Kamperka. Tak. Ale jak to się mówi, poświęcimy teraz czas wnukom, rodzinie. Emerytury przekażemy rodzinie. Niech rodzina się rozwija, bawi i tak dalej. A my będziemy teraz odpoczywać. Kochani.
Odpoczniesz przy wnukach. <laughs>
Także, kochani, miło z wami było, ale się skończyło. Jak ochłoniemy, to się może jeszcze jutro z wami spotkamy, żeby podsumować ten cały okres, kochani. Tak szczerze, jutro, jutro.
Może prze-,
Tak my ochłoniemy z tego.
to wiesz, to, to jest zawsze tak, że trzeba taki moment przespać, przemyśleć i dopiero
Tak, tak.
przeanalizować jeszcze raz to wszystko.
O, widzisz tam bocian.
Tam dwa dalej.
Ale już dzisiaj żeśmy widzieli takiego, co bieg, bieg, człowiek leciał, leciał, frunął.
Fruwał. Bieg.
Dobra, spadał.
Frunął.
Także kochani, Żegnamy się jutro, jeszcze się spotkamy, podsumujemy, prześpimy się z tym. Ja się z kochaniutką prześpię, kochaniutka ze mną. Do jutra, kochani, do jutra, do jutra.
Bajo.
Bajo!